Dzień dobry. Jesteśmy w salonie Autocentrum Lis, salon Renault, ulica Łódzka 71 w Kaliszu, grupa Autocentrum Lis. Obok mnie stoi Renault Megane w wersji Grand Coupe, tak zwany sedan, mówiąc w skrócie. Zaraz powiem więcej na temat samego auta, na temat wyposażenia. Na początek wspomnę tylko, że jest to wersja Limited z silnikiem benzynowym, 140-konnym i sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Model Renault Megane w wersji Limited, który stoi obok mnie, charakteryzuje się przede wszystkim w tym przednim widoku światłami LEDowymi do jazdy dziennej. Światła w przypadku tego auta wyposażone są w czujnik zmierzchu, co oznacza, że w ciągu dnia i w nocy one zmieniają się same. Nie ma niebezpieczeństwa, że dostaniemy jakikolwiek mandat. Samochód pomyśli za nas i zmieni te światła. Dodatkowo mamy 4 punkty, jeżeli chodzi o czujniki parkowania, światła przeciwmgielne na dole. Przechodząc ten widok auta z boku, mamy felgi aluminiowe 16-calowe w kolorze srebrnym, lusterka z kierunkowskazami składane i otwierane elektrycznie w kolorze czarnym, chromowaną listwę poniżej linii okien, przyciemnione szyby. Renault Megane w wersji Grand Coupe charakteryzuje się też bardzo dużym bagażnikiem. Sedany mają to do siebie, że ten bagażnik jest całkiem spory. Tutaj mamy 510 litrów, jeżeli chodzi o pojemność bagażnika. Schowane są również tutaj elementy odpowiadające za to, że bagażnik się otwiera. Linia świateł LEDowych również z tyłu. Przejdziemy obok i możemy zobaczyć już, idąc do samochodu, informację na progu, że jest to wersja Limited. Jesteśmy w środku. Ja na początek z moich doświadczeń, jeżeli chodzi o ten model, mogę powiedzieć, że naprawdę jeździ się nim wygodnie. Jest to takie stabilne auto na drodze. Patrząc natomiast na wyposażenie, na to, co mamy w aucie, z czego możemy korzystać w opcji Limited w przypadku Renault Megane, widzimy kierownicę wielofunkcyjną z tempomatem, z zestawem głośno mówiącym, z komputerem pokładowym sterowanym również z kierownicy. Światła automatyczne, to już wspominałem wcześniej, do jazdy dziennej zmieniane z czujnikiem zmierzchu, czujniki deszczu, odpalanie i otwieranie auta na przycisk, duży panel dotykowy z nawigacją, z możliwością połączenia systemu Android Auto oraz Apple Car Play, klimatyzację dwustrefową, automatyczną, również wskaźniki z czujników parkowania z przodu i z tyłu prezentują się nam na tym środkowym panelu. Mnóstwo schowków, elementów, gdzie możemy chociażby ustawić kubki, podłokietnik ze schowkiem otwieranym, także komfort przede wszystkim w tym samochodzie i bezpieczeństwo. Przednie poduszki, boczne poduszki oraz kurtyny z przodu i z tyłu, także możemy czuć się w tym aucie naprawdę bezpiecznie.
Autocentrum List, jeszcze raz przypomnę, Kalisz, ulica Łódzka 71. Ja nazywam się Krzysztof Bugajny, serdecznie zapraszam Państwa do kontaktu. Doradzimy, wybierzemy odpowiedni model, taki, który będzie w 100% spełniał oczekiwania, jeżeli chodzi o wyposażenie, czy też takie codzienne użytkowanie samochodu. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Do zobaczenia.